Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dwa raporty fiskalne dobowe, tak abym mógł już zakończyć miesiąc. Pakowanie przesyłek 29, 61 udało się wysłać, co wygenerowało 1426 zł przychodu. No i raport z 30, czyli z piątku. Najsłabszy zawsze dzień w tygodniu, 34 przesyłki i 906 zł przychodu. Aktualny łączny przychód to 185 328 zł. I dzisiaj chciałbym takie krótkie podsumowanie października, jak poszło, jakie przychody, jak to wyglądało, czy jestem zadowolony, czy nie jestem zadowolony. Takie malutkie podsumowanie. Jeszcze tak na szybko, póki początek odcinka, bo początki zawsze oglądacie. Zainteresował mnie temat lampek, bo jak wiecie, nie jestem zwolennikiem sprowadzania lampek z Chin, bo ja jako importer, no ponoszę odpowiedzialność, jako importer jestem producentem, więc nie chciałbym ponosić odpowiedzialności za coś, co ludzie wkładają do gniazdek. Znaczy co, no, podłączałem to do prądu, no i mówię, nie chcę za to ponosić odpowiedzialności, ale z Polski, z polskiej hurtowni na polską fakturę już myślę, że lampki mogę kupić. I tak właśnie trafiłem wczoraj ciekawy kontakt. Zamówiłem kontakt, w sensie człowieka, firmę, który sprzedaje, handluje lampkami świątecznymi, różnymi, naprawdę ma chyba z 20 różnych wzorów, kolorów i wszystkiego. Zamówiłem sobie próbki i może będę wchodził w lampki, tak sobie myślę, za 4, może 5 tysięcy kupię lampek świątecznych i tak naprawdę zobaczę, jak to będzie szło. Jak nie będzie szło, to sobie obkleję sobie cały dom świątecznymi lampkami. Nie wiem, czy wy też w tym temacie coś chcecie sobie zamówić. Jak macie jakiś fajny kontakt czy coś, no to podsyłajcie. Jak ja już będę miał temat dograny, zweryfikuję, czy jakość tych lampek jest w porządku, to też wam jakąś tam informację dam, może zamówimy coś wspólnie. No i jest raport łączny, okresowy, czyli sprzedaż z całego miesiąca. To jest tylko i wyłącznie sprzedaż na kasie fiskalnej. Nie liczę tutaj faktur, ponieważ statystyka jest tylko z kasy fiskalnej. Udało się wysłać 1444 przesyłki, co wygenerowało ponad 38 tysięcy złotych przychodu. I tak to wygląda na wykresie, który sobie tutaj szykuję praktycznie od już pół roku. Wychodzi na to, że październik to praktycznie zrównał się z sierpniem, jednak w październiku wydałem dużo, dużo więcej na reklamę, ponieważ w sierpniu, o ile pamiętam, to chyba dopiero zaczynałem testować Allegro Ads i praktycznie na reklamę tam jeszcze nic nie było pochłonięte, a w październiku to tam chyba z 2000 poszło, o ile dobrze pamiętam, czy nawet lepiej.
No także nie ma co tak do końca porównywać. Tak jak wiecie, podaję tylko przychody. Październik. Myślałem, że będzie dużo, dużo słabszy miesiąc, ale tak naprawdę ja pakuję paczki, znaczy pakuję. Zajmuję się wszystkim i nie liczę. Dopiero na koniec miesiąca tak naprawdę generuję sobie raport miesięczny i widzę, jak ten miesiąc naprawdę wyglądał. Potem księgowa mi liczy moje koszty, moje przychody i wtedy dopiero widzę, czy porządnie zarobiłem w tym miesiącu, czy słabiej zarobiłem. Teraz na pewno będę miał większe przychody, ponieważ troszeczkę mniej zamawiam z Chin. No ale na początku tego miesiąca jeszcze domówię towaru, żeby już mi się przed świętami nic nie skończyło. I wtedy dopiero kolejne zamówienia, myślę, że w styczniu. Taki jest plan. Pomału się to wszystko rozwija, no bo tak żyję pod strachem. Już wyznawałem zasadę, że będę małymi łyżeczkami sobie pobierał ten biznes, będę pomalutku, pomalutku do przodu pchał, a teraz jeszcze sobie bardziej zachowawczo postępuję. No z tego względu, że się troszeczkę boję. Boję się przede wszystkim tego, że mam działalność gospodarczą jednoosobową, czyli za wszystko, co robię, odpowiadam swoim majątkiem i dlatego od przyszłego roku już myślę, że będę na spółce z ograniczoną odpowiedzialnością i będę tam myślę, że będę szalał i to dopiero będą naprawdę super materiały, będzie trochę więcej ryzyka, albo się uda, albo się nie uda, albo stracę, albo zyskam, także zapraszam do subskrybowania i do śledzenia mojego kanału.